Obecność demencji rzeczywiście bywa bardzo ograniczająca dla komunikacji. To jest podstawowy problem, z którym borykają się opiekunowie osób chorych. Ograniczona zdolność komunikacji wynika zarówno z poziomu zaawansowania choroby. Inaczej komunikują osoby z demencją w początkowych stadiach, inaczej w późniejszych. Również jest to związane z uszkodzeniem konkretnych struktur mózgowych, które to w wyniku choroby mogą zostać właśnie szybciej uszkodzone i te problemy z komunikacją wówczas są specyficzne. Powiedziałabym na początek o komunikacji werbalnej, bo to jest dla nas, osób zdrowych, pierwszy taki podstawowy kanał. Choć jak część z Państwa wie, tak naprawdę podstawowym kanałem komunikacji jest komunikacja niewerbalna. Ale najpierw odniosę się do werbalnej, czyli tej przez słowa. Co się dzieje z człowiekiem, który jest w demencji? Przede wszystkim to, co dla nas powszechnie zrozumiałe i zaobserwowalne, kłopot z pamięcią, a jeśli pamięcią, to koncentracją uwagi. Kiedy spada ta koncentracja uwagi, kiedy tracimy możliwość pamięci świeżej, czyli tej krótkotrwałej, <clears throat> chory zapomina temat rozmowy, zbacza z tej rozmowy, zapomina nazwy miejsc, zapomina imiona osób. W związku z tym jest utrudniona ta komunikacja w związku z brakami w treści, schodzi z tematu, zapomina, co chciał powiedzieć, powtarza się, zapomina o tym, że mówił o jakiejś kwestii wcześniej. Utrudnione jest śledzenie programów w telewizji, w radio, z powodu tego, że nie pamięta treści, którą przed chwilą usłyszał, czy która była mu zaprezentowana. Problemy z pamięcią to jest jedna rzecz, problemy z myśleniem. Sam tok myślenia zostaje upośledzony w toku procesów demencyjnych. W związku z tym nawet u osób, które z natury są rozmowne, a dużo mówiły w swoim życiu, zaczynają się pojawiać specyficzne problemy, jak problem z wymyśleniem tematów rozmowy, włączeniem się w związku z tym do rozmowy, podtrzymaniem tej rozmowy. Są dalece zaawansowane problemy z rozumieniem mowy. I tutaj mam na myśli rozumienie mowy takie związane z właśnie tym, że zakłócający jest bardzo wpływ bodźców zewnętrznych, czyli jeśli rozmowa przebiega w głośnym środowisku lub też mówi na więcej osób w szybkim tempie, włączenie się do takiej rozmowy jest niemalże niemożliwe.
Trudność również jest taka, że kiedy udzielamy tej osobie z demencją instrukcji, te instrukcje mogą być dla niej niejasne, bądź też właśnie wkrada się problem z pamięcią, więc zapominają, jeśli jest to złożona instrukcja. Mają duży kłopot i to bym chciała podkreślić, że to jest ważne, żeby pamiętać, że jest duży kłopot z odpowiedziami własnymi na pytania. I w związku z tym rodzi się w chorym bardzo wiele emocji, ale o tym powiedziałabym tutaj przy innych tematach, które pewnie sobie omówimy. To, co ciekawe, że jeżeli chodzi o komunikację niewerbalną, czyli ta, która nie używa słów, a więc wyraz twarzy, mimika, miny, powszechnie, potocznie mówiąc gesty, wskazywanie palcem, postawa ciała, dotyk. To jest kanał, którym przekazujemy 93% informacji z całej komunikacji. Czyli tak jak jesteśmy powszechnie przyzwyczajeni, że słowa mają moc i są taką mocą, rzeczywiście one takiej mocy nie mają. I to jest bardzo ważne i znamienne, że pomimo postępu choroby i degeneracji komórek mózgowych, ta komunikacja niewerbalna pozostaje stosunkowo niezakłócona. Czyli tak jak chory nie potrafi porozumiewać się już w którymś momencie za pomocą słów, to za pomocą ciała i odbiór informacji z naszego ciała to jest dla niego droga do porozumiewania się ze światem. Myślę o tym, że jest to zwykle nienaruszone, ale trzeba mieć uważność, bo będą takie przebiegi, takie choroby, w przebiegu których, choroby neurologiczne współtowarzyszące, w przebiegu których mimika może zostać znacznie ograniczona. Myślę sobie o współwystępowaniu choroby Parkinsona i otępienia i wówczas rzeczywiście z tym ograniczeniem mamy do czynienia, ale jeśli jest to tylko demencja w przebiegu, to odczytanie z mowy ciała chorego jest możliwe. Marzena Konnek, psycholog, psychoterapeuta, psychoterapia praktyczna.